Hejka naklejka, jestem Koko i witam Was w kolejnym odcinku serii Minecraft Zagubiona. Moi kochani, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcineczek, tu zrobiliśmy już tutaj taką malutką farmę, jeżeli chodzi o nasze ziemniaczki, marcheweczki i buraczki. No ale tutaj, ja już tutaj jak widzicie przygotowałam, moi drodzy, mm, miejsce i wyliczyłam mniej więcej, gdzie będziemy robić automatyczną farmę arbuzów i dyń. Moi kochani, więc zabieramy się do roboty. Ja już przygotowałam potrzebne nam rzeczy do automatycznej farmy. Spróbowałam sobie to zbudować na tej moim takim świecie, w którym buduję po prostu. Ale zapomniałam o jednej rzeczy. Zapomniałam zrobić nam y, tych miejsc y, nauki, wiecie, do strzelania, nie? Łuczniczych. Y, to tak, potrzebny nam redstone i mamy tutaj wszystko. Czyli teraz tak, tu cyk, cyk. Po osiem niech będzie. O! Nie tak, patrzcie, no mądra ja. Musimy zrobić stogi siana. Niech będzie siedem. siedem, siedem będzie mało. Musimy wziąć jeszcze. Weźmy sobie więcej. Najwyżej później to rozwalimy. Ale i będzie to już zrobione. Cyk, no i oczywiście tutaj przekombinowałam, ale tyle nam wystarczy. I teraz będzie to tak, jak należy. Na początku zrobię tego osiem, a później będziemy po prostu robić więcej. Więc e, idziemy. I teraz tak, e, tu mamy mieć dwa odstępu. E, czekajcie, tu idzie tak. Raz, dwa, więc tutaj postawimy sobie o w ten sposób. I tu raz, dwa, trzy, cztery, tu. Teraz powinno być git. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Tak, zgadza się. Y, tutaj musimy sobie zrobić miejsce na nasze pochodnie. To jest zwykła. My chcemy pochodnie. O, W ten sposób, żeby aktywowały nam nasze tory. Nie te tory. Nie o te tory mi chodziło. O te tory właśnie. Teraz tutaj musimy to rozwalić i zrobić to w ten oto sposób. Cyk. I tory. I teraz stawiamy tory. Tu musimy na kucka. Brakło mi jednych torów? Jakże to tak? No nic, idziemy po tory. Tory mamy, bo zbieraliśmy ostatnio w kopalni. Może nie tak ostatnio, ale jakiś czas temu byliśmy w kopalni i ja uporczywie zbierałam te tory, bo wiedziałam, że kiedyś mi się przydadzą, tym bardziej, że do mojej kopalni też jeszcze będą potrzebne. Tyle, ile starczy, to, zosta- to będzie, a resztę trzeba będzie zrobić. Teraz co my potrzebujemy? No to tak, tutaj mm, zaraz. Ja to robię na wzór tego, tej naszej automatycznej trzciny, więc my sobie tutaj popatrzymy, podpatrzymy, to jest za tym stoi, dobra. I czy my mamy na tyle drewna? Mamy na tyle drewna, więc na spokojnie sobie to wykorzystamy. Mhm, tak, nie w tę stronę, jak zwykle. Żeby tu nie było luki. Ok. Tu będzie ziemia, a tutaj dalej będzie szło, jak dobrze kojarzę, jak to mamy. I tak, czyli teraz y, tutaj musimy sobie zrobić um, tak. O, w ten sposób. I, i czy tu będzie tak, tu będzie spychać. Dobrze, a tutaj postawimy sobie ziemię. I tu postawimy sobie ziemię. I teraz jak byśmy to zrobili? Bo tu by była sadzonka. Tu by była sadzonka, nie. Tutaj zrobimy sadzonkę, puste, sadzonkę, puste, sadzonkę, puste, sadzonkę, puste. I tu będzie dobrze. No to teraz musimy zrobić miejscówę na naszą wodę. I, i tu będzie tak. To tu będzie w ten oto właśnie sposób.
Ja to robię, w ogóle ja to troszeczkę, moi kochani, zmodyfikowałam, bo jest dużo tych poradników, jak zrobić automatyczną farmę. Dobrze, ja to zrobiłam. Woda, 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 woda i tu będzie woda. Ok. I teraz tu sobie pociągniemy w ten oto sposób. O, za daleko. I ja sobie to zmodyfikowałam, bo chcę, żeby pasowało mi do naszej automatycznej tutaj trzciny i żeby to tak fajnie wszystko współgrało, wiecie, bo jest naprawdę tego dużo. Ja jednak wybrałam no swoje. Detektor będzie nam, moi kochani, potrzebny. Będą nam potrzebne tłoki. I co jeszcze nam będzie potrzebne? Świerkowe deski to chyba raczej nie teraz. Wagonik będzie nam potrzebny. To nam dźwignia nam jest niepotrzebna, ale już popsułam chyba. Chyba już popsułam. Yy, o, w złą stronę idę. A, jeszcze będą nam potrzebne, gdzie ja mam, a tutaj mam rusztowanka, więc spoko. Yy, wagonik. Czy wagonik będzie mi jeździł? No i nie jeździ. Warum? Dlaczego wagonik nie jeździ? No halo. Co jest? Ja dałam tory aktywacyjne, czy jakie? Hmm. Czekajcie, ja sobie jeszcze jedne tory wezmę i sprawdzimy to, bo yy, kurczę, nie jeździ mi wagonik. A tak nie może być. Zasilane tory, nieaktywacyjne, no halo. No to, to, to już wiemy wszystko, dlaczego mi wagonik nie chciał chodzić. Miały być tory zasilane. O, teraz będzie śmigał. Teraz będzie śmigał. Cyk. No, dobrze. Ale na razie ten wagonik, wiecie, oj, dobra, niech on sobie tutaj zjedzie. Super. Na razie ten wagonik weźmiemy, bo nie chcę, żeby nam tutaj szumiało za uchem. Więc póki co wagonik nie jest potrzebny. Dobrze, to teraz y, potrzebujemy rusztowania, bo musimy sobie tu zrobić wejścióweczkę. Tak, i teraz tutaj będziemy robić wejścióweczkę.
Tak, gitarka. No i tutaj jeszcze jedna niech będzie. Dobra, wskoczymy i tu ogarniemy. Teraz lecimy po wodę. Na szczęście wodę mamy blisko. Sięgniemy stąd? Tak, na spokojnie. Wlewamy sobie tutaj wodę. Dobrze, że tutaj tą studnię... Tu będzie jeszcze studnia. Na bank tu będzie jeszcze studnia, żeby to tak fajnie, ładnie współgrało ze sobą. Okej, mamy wszystko. Teraz, czego my potrzebujemy? Potrzebujemy postawić tłoki. Ja wzięłam ze sobą tłoki, wzięłam ze sobą tłoki i stawiamy sobie tłoki. Raz, dwa, tu następny. Tak, bo tu będzie nasionko, ok. Weźmy sobie motyki. Tu będzie, tu będzie, tu będzie. No tutaj, gdzie jest woda, prawda? Także to mamy. Do tego będziemy potrzebować... Yy, do tego pójdziemy sobie spać. O, tak zrobimy. Pójdziemy w kimkę, moi drodzy, żeby po prostu nas tutaj nic nie zaatakowało. Głównie chodzi o klipera. No ale nie ma co kusić losu. Ja jeszcze myślę, żeby zrobić yy, płotek, żeby mi nic nie wchodziło. No pająki na pewno będą przeskakiwać przez ten płotek, ale zombiaki czy yy, kostki, <laughs> tym bardziej klipery, no raczej do nas nie dojdą. O, i już słychać tutaj kostka. Yy, weźmy sobie mieczyk tutaj. Dobra. No motyką raczej go nie ciekniemy, ale mamy miecz i nie zawaham się go użyć. Dobrze, możemy wracać. A jeszcze, jak już tutaj jesteśmy, to weźmy sobie, moi drodzy, mm, tą redstone'a. Redstone będzie nam potrzebny. Później będziemy musieli lecieć po... Y, y, y. Tak, mączkę kostną też mamy. Czy mamy nasionka jakieś? Nie mamy nasionek. Mamy nasionka przy tamtej starej naszej części farmy. Ja jeszcze jej nie zniszczyłam, będę musiała.
Dobra. Tu jest git. Teraz kładziemy sobie detektory. Ale detektory musimy położyć z tej strony. Musimy stać tutaj, ponieważ one muszą właśnie być w tą stronę skierowane i ta strzałka, która tutaj jest na górze, musi być skierowana w naszą stronę. No i tu musi być ta kropeczka. Więc no, tak to musi wyglądać. Yy, tak, postawiłam nie tu, gdzie trzeba, ale zaraz to naprawimy. Kolejny detektor i kolejny detektor. No i tutaj musimy też postawić nasz detektor. Tylko teraz tak. Dobre pytanie, bo to pójdzie tu, to pójdzie tu, to pójdzie tu, to pójdzie tu, to pójdzie tu. Okej, to działcze. Może być. Może być, musimy to zbić, bo to nam na razie tu jest niepotrzebne. Do, no na pewno siekierą to skopię jak nic. Dawaj tu, o właśnie. Dobra. Czyli już tutaj podstawa jest. Następnie, moi drodzy, potrzebujemy. Teraz przyjdzie nam z pomocą tarcza strzelecka. I tarczę strzelecką ustawiamy tutaj, gdzie są nasze tłoki. Cyk, mamy to. No i w miejsce, gdzie mamy nasz detektor, musimy wrzucić redstone'a. Proszek redstone'a. O, właśnie tak. Dobra. Teraz powinno to działać. Mam nadzieję, <laughs> moi kochani, bo to, to wyjdzie w praniu. To mamy, to mamy. Tutaj sobie zakopię, bo chciałam sprawdzić, jak to tam wygląda od spodu. Więc to zakopiemy. O, niech sobie tutaj ładnie zarośnie. To możemy już też zamknąć, bo już wszystko wiemy. Ejdź. Cyk. Dobrze. No, powiem wam tak. Będzie to fajnie wyglądało. Raz. Dwa, że oczywiście będziemy mieć czym handlować z naszym tutaj, z naszymi villagerami. Po co ja tu przyszłam? Poczekajcie, bo zapomniałam. Po nasionka. <laughs> Idziemy po nasionka. O, ostatnio furtki nie zamknęłam. Dobra, mamy arbuza, dyni. Na razie po siedem nam wystarczy, jak braknie, no to oczywiście będziemy dorabiać. Mamy tego trochę, troszeczkę nazbieraliśmy, więc z tym nie mamy problemu. No.
I zastanawiam się, czy po prostu dać kolory pod na przykład arbuz będzie na zielono szyba, a na pomarańczowo dynia. No nie wiem, zobaczymy. I teraz chwila prawdy. Jak zasiejemy na dole arbuza, cyk, to czy to nam się poruszy? Tak, działa. Dobrze jest. Teraz działa pięknie. Elegancko. Czyli to ma rosnąć tutaj, to to już weźmiemy sobie i zrobimy to w ten sposób. Cyk. Żeby nam tutaj już nic nie przeszkadzało. Tak, dobrze. Później będziemy to zabudowywać dalej, ale tutaj, yy, moi drodzy, będziemy musieli postawić szybę. Czy ja mam kolor zielony? O właśnie, to jest dobre pytanie. Ogólnie resztę, takie upiększenie jak tutaj, zrobię sobie oczywiście poza odcinkiem, chyba że starczy czasu, to jeszcze tutaj zacznę, a skończę oczywiście poza, bo to już będzie takie końcowy, końcowy efekt, więc wydaje mi się, że nie ma sensu. Czy ja mam? Jest. Jest. I teraz tak, czy to muszę przepalić? Pomarańczowy. Co daje nam pomarańczowy? Żółty chyba z czerwonym będzie trzeba połączyć. Czy my mamy tutaj już jakieś... I mamy niebieski, żółty barwnik jest. No dobrze. Weźmy sobie ten, jeden czerwony. No jeden czerwony. Nie wiem, czy jeden barwnik starczy. Ja tutaj miałam szyby, bo swego czasu... Tu mamy szyby. Dobra, mamy dwanaście szyb. To nam powinno chyba wystarczyć. Ale zobaczymy. Sześć szyb takich, sześć szyb takich. Tutaj jest jeszcze gdzieś czerwony kwiatek w razie W. No będę musiała też iść na poszukiwania czerwonych kwiatów, ogólnie wszystkich kwiatów, bo trzeba tutaj też dopieścić naszą miejscóweczkę. No ale nie widzę tutaj czerwonych kwiatów. Tam są czerwone kwiaty. O, mamy. Dobrze. To sobie już troszeczkę zbierzemy. Cyk. Dalej. Cyk. Idziemy po te czerwonki. Weźmiemy sobie. O. I hopa. O, tylko wybacz.
Dobrze. Okej. Motylek poszedł sobie na inne kwiatuszki. Teraz mamy przewagę, a tutaj jeszcze są czerwone. No dobrze. Później będę y, oczywiście zbierać kwiaty, będziemy obsadzać kwiatami, ale na razie robimy te większe budowle, które są bardzo ważne później, bo wiecie, zrobi się tą farmę automatyczną, będziemy sprzedawać, dzięki temu emeraldy będziemy mogli kupić, więc no. Yy, moment, tu mamy tory, ale zjedzmy. Zjemy sobie, tak. I musimy teraz zrobić barwniki. I tu chyba były, było szkło. Cztery szkła. Cztery szkła, a z czterech szkieł czy robiło się szybę? Pięć szkieł mamy. No sprawdźmy jeszcze. Nie, szybę się chyba robiło z sześciu. No dobra. Weźmy sobie tak. I zielony musimy tutaj przepalić. Mam nadzieję, że, że dobrze będę to robić, ale zróbmy to tak. Szyba. I na przykład chcę pomarańczową. Pomarańczowy barwnik. Aha! Aha, to nie z szyby. A nie, szybę też mogę. Szybę też mogę. Jeden barwnik wchodzi. Dobrze, osiem, okej, mnie to pasuje. Nawet bardzo mi to pasuje. Tylko że musimy iść jeszcze ogarnąć sprawę, jeżeli chodzi o szkło. Bo... Mm, gładki piaskowiec, gładki piaskowiec, a my nie mamy piasku? No nie mówcie. Przecież było tyle tego piasku. Czy ja już to wykorzystałam? O cholipka. No to bardzo niedobrze. To najwyżej szyby zrobię innym razem albo po prostu yy, tutaj. A tu jest piasek. No właśnie. No właśnie. Wiedziałam, że coś jest. Dobra, mamy barwnik. To niech się ładnie przepala. E, teraz my musimy sobie zrobić tak. Barwniczek siedem razy. To łączymy. Yy, tu musimy sobie zrobić cztery. I mamy, yy, a niech będzie siedem, poma- czternaście pomarańczowych. Ok. Może być, może być. To się przyda. Nie będziemy tego czuć. Teraz, jak tam mi się robi, Mhm. Takie budki. Osiem. I osiem nam wystarczy. Resztę tutaj tych barwników sobie wrzucimy, bo mi są niepotrzebne. To też mi jest póki co niepotrzebne. Powinnam to dać od razu do krów. No ale nie chce mi się. Później będę to robić. Czyli to, to możemy odłożyć, to możemy odłożyć, tory możemy odłożyć. To też. Tłoki, tłoki mi się jeszcze przydadzą. Tłoki mi się chyba jeszcze przydadzą, bo mm, hmm, ja się zastanawiam, czy, moi kochani, zrobimy to w ten sposób, że tutaj damy, ale to będzie za niskie. Ja bym dała jeszcze jeden rząd i po prostu na górze dała dynki. I chyba tak, tak zrobię, wiecie? To będzie chyba y, tak zrobione, więc na górze mm, ogarniemy sobie, nie, mamy ziemię. Ja tutaj postawię, moi drodzy, górę robimy analogicznie do tego, co robiliśmy na dole, więc ja wam to przyspieszę, żeby po prostu nie tracić czasu i żeby ten odcinek nie trwał bardzo długo, więc przyspieszamy.
Powinno to działać. Czy ja mam nasiona dyni, nasiona arbuza, yy, nasiona dyni. Dobrze. Więc skoro mamy nasionka dyni, ja powinnam iść spać, ale ja sobie jeszcze to ogarnę. No i mnie zrzuciło, nie? Dobra. Mamy to pięknie zrobione. Tutaj sobie damy do góry. Albo tu zrobimy takie schodki. No, no, to nie będzie głupie. O. I teraz. Yy... No ja oczywiście pobawię się tym, moi drodzy, poza streamem. Teraz mogę sobie dać tu nasz wagonik, żeby on sobie tutaj jeździł. Boże, po jakim streamem? Poza odcinkiem. Ja już jestem tak przyzwyczajona do tych streamów, chociaż <laughs> powiem wam, że ostatnio no niestety praca, praca mnie tutaj... Mm, no dużo rzeczy miałam do zrobienia i, i te streamy są mało regularne, ale dobrze, ja to daję. No oczywiście, że źle to daję. A, mama. No ale słuchajcie, yy, szyba będzie tutaj, żeby nam to nie wyrzucało, wiecie? I myślę, że to mamy elegancko zrobione. Yy, ja bym się chciała dostać w ogóle i na górę. Więc ja jeszcze tutaj wejdę na górę. Naprawdę.
Wskakuj. Tak. <laughs> Nie, ta gra to po prostu mnie nie lubi. I, i tutaj weźmiemy mączką kostną. Czy mamy tu pochodnie? Bo ciemno jest strasznie. Mamy nockę. No. Raz. Czemu mi to nie rośnie? Aha. Okej. Mhm. No i utknęłam, utknęłam. Boże, jaki długi odcinek dzisiaj. A wydawało mi się, że to będzie takie mm, szybciutkie. Ale zapewne ja wam to skróciłam już. <laughs> Znając później jak przy obróbce. No nie, uro, nie, nie mam na tyle mączki kostnej. Dobrze, moi drodzy. Myślę, że tutaj będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. To muszę sobie zabrać. Cyk. Będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Wydaje mi się, że odwaliliśmy kawał dobrej roboty. To oczywiście zakończę poza odcinkiem i zobaczycie już efekt końcowy na następnym odcinku, ale pokazałam wam, jak budujemy właśnie automatyczną farmę dyń. O, właśnie byliście świadkiem, że działa. Automatyczną farmę dyń i mm, oczywiście arbuzów. Więc będziemy mieć za co handlować z naszym tutaj villagerem. Jeżeli wam się podobało, klikajcie łapeczki w górę, zostawcie komentarze, no i oczywiście, jeżeli nie subskrybujecie kanału, klikajcie w subskrybujkę i dzwoneczek. Dzięki temu żaden film was nie ominie i zawsze będziecie na bieżąco. Do zobaczenia, do następnego, bye!